Hej, hej, witam was na naszym kanale, no to
No to
No to gramy!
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 A dzisiaj jesteśmy w takim strasznym mieście, jest noc.
Tak, i Monika będzie zbierać cuksy.
Tak, i ja będę zbierać cukierki.
Tak, w piątek obiecaliśmy wam, że zrobimy drugi odcinek halloweenowy i właśnie tutaj jesteśmy.
Właśnie, dobra.
Gra jest bardzo tajemnicza, słuchajcie, Monika tutaj
Pytanie, co to mam za pytanie? Nie wiem.
podchodzi do jakiegoś domu
Dobra,
Ding dong.
i ma taką torbę z jakimiś cukierasami, tak?
a więc tak. Dobra, dzwonimy do drzwi. Ding dong.
Zobaczymy, co to będzie.
Can you have some candy?
A czy mogę poprosić o jakieś cukieraski?
Czy mam pani cukierki?
No dobra, jakaś pani weszła.
Nie masz kostiumu? Cóż, masz cukierki.
Aha, dobra, dzięki.
Dzięki, dzięki. Muszę je zbierać.
Wzięliśmy cukierki.
O, co to leci?
Fajnie.
Patrzcie, patrzcie, to się tak fajnie zbiera, co nie?
Fajnie się zbiera. Dobra, mamy 5 z 25, tak jakby.
Dobra. Tak, musimy, bo to jest tak jakby nasze wyzwanie. Ej, to co to jest?
Tutaj też cukierek?
Cukierki.
Tak, bo pani po prostu rzuciła te cukierki gdziekolwiek.
Ej, ty też mam cukierka. Rzucił.
Kiciuś, kiciuś.
Czarny kot, musimy się cofnąć o 3 kroki.
O, musimy uważać, ale to dzisiejsza noc właśnie halloweenowa, no to ten czarny kot może nam tu przynieść jakieś nieszczęście.
Raz, dwa, trzy. Do tyłu.
Dobra, dzwonimy. Ktoś wychodzi, jakiś gościo, ksikusa może chce.
Cukierek albo psikus. Ksikus, psikus.
No i co?
Cześć, nie masz kostiumu? No czemu on mi mówi, że ja nie mam kostiumu? Ja wiem, musimy pójść zobaczyć jakieś kostiumy.
Musimy... A może po prostu jak nazbieramy sobie dużo cukierków albo pieniążków, to wtedy będziemy mogli sobie jakiś kostium
Tutaj masz plecaczek. Plecaczek ma.
Tak, co my tutaj mamy?
mieć, tak?
Stroje nie mamy żadnych, torebkę nie mamy, nie mamy pojazdów, w sumie też by się przydało pojazdy właśnie.
Nie mamy nic, torby, tylko zwierzęta, pojazdy. Szybciej byśmy... Tak, dobra, byśmy szybciej zbierali to wszystko.
Dziennik zadań, co mamy? Noc Halloween, czyli tak, musimy jakieś dzwonki. Aha, czyli po prostu zadzwonić i żeby zebrać cukierki.
Aha, dobra, czyli tutaj są zadania, musimy je wykonać. Mamy już
Tutaj widzicie, mamy kostiumy. I my mamy 15 tysięcy, więc w sumie coś może będziemy mogli kupić. Patrzcie, jaki mega kostium.
15.
Co nie?
No, fajny kostium, jakiś gościu taki.
Ej, musimy sobie jakiś taki super mega kostium wziąć.
Dobra, może na razie nie idź po te kostiumy, bo chyba nie mamy za co kupić, tak?
No ale mamy 15 tysięcy.
15 dolców na razie, zobacz. A nie tysięcy, no dobra.
Poczekajcie, sprawdzimy. Dzień dobry, proszę pani. Ile tutaj takie coś kosztuje?
Dzień dobry, myśmy chcieli jakiś kostium.
Dobra. Nie będziemy chcieli jakiś tutaj ten, tylko jakiś straszny.
Wow. Ale wiadomo, ile to kosztuje, czy nie? Nie.
Nie wiadomo, zaraz może jakoś coś klikniemy. Ten czerwony... Dobra, taka czarownica w sumie, bo co to jest za czerwony?
O co chodzi?
Ej, jak to się kupuje? Proszę pani, ja chcę kupić.
Dobra, nie mamy kasy.
O, mam.
Jest.
Dobra.
Dobra, stroje.
Który kupuję?
Podaj.
No weź sobie.
Czarownica.
Wow.
140. No racja.
Aha, 140, a mamy 15, tak?
No ja myślę, że to jest 15 tysięcy.
No dobra, słuchaj, musimy jeszcze nazbierać, bo na pewno coś stoi strasznego.
Co to tu stoi?
Podejdźmy, uważajmy tylko.
Czarownica. Wow.
Przestraszyłaś się, Agatka?
Jeju!
Nie
Tak.
Porozmawiaj z wiedźmą, dobra.
bój się.
Moje sześć... A, musimy znaleźć kotki pewnie.
Koty jej uciekły, koty jej uciekły i pewnie, zobaczcie, jaka ona straszna.
Czy możesz je dla mnie znaleźć? Dobra. I pewnie może mi potem dać tego kotka jednego. Dobra, zaakceptuj.
No dobra, no to zbieramy koty.
Mam pierwszego kota. Nie, dobra, to jest chyba nie to.
Dobra, a więc tak, to jest po prostu, wiecie, to jest po prostu jedno z naszych zadań. Możemy po prostu chodzić po domach i szukać tych kotów przy okazji.
I przy okazji szukać kotów. Dobra, idźmy teraz do tego domu.
Więc lecimy do tego domku.
Ciekawe, co on nam powie. Czy znowu się zdziwi, że nie mamy stroju?
Ding dong.
No ale dobra, ktoś wychodzi.
Tak. Dzień dobry, proszę pana, ja chcę cukierki. Nie masz kostiumu.
Poprosimy. No w porządku, mam dla ciebie cukierki.
O nie, żeby ten gościu nam tu nie zabrał. Ej, a chyba można kogoś cukierki sobie zbierać, co nie?
Dobra, cukierki nam się zwiększają, słuchaj, ale pieniędzy nam się nie powiększyło.
Tu cukierek i za pieniążka.
Aha, tu sprzedaj cukierki za pieniążki.
Sprzedaj cukierki za pieniądze. Ej, to by było niegłupie.
A, czyli dobra, sprzedajemy.
Poczekajcie, wybierz wszystkie, sprzedaj. Sprzedaż, poczekajcie.
Może wszystkie weź. Wybierz wszystkie.
Wybierz wszystkie. 9,50.
9,50 zarobimy wtedy.
Dobra, sprzedajemy?
Aha, no to dobra. No sprzedajemy, sprzedajemy, dobra.
Sprzedajemy. Dobra. Jejku, jakie tutaj są, wiecie, układy, co nie?
Układy są bardzo różne.
Masz zero cukierków.
Trzeba naprawdę nazbierać bardzo dużo cukierków, żeby coś tutaj uzbierać.
Tak, lecimy do kolejnego domku. Co my tutaj mamy? Spójrzmy, czy nie mamy żadnego kotka. Dzień dobry.
No, dzień dobry. Wesołego Halloween.
A, coś napisałam. Wesołego Halloween. Nie napisała mi, że mam brzydkie ten. Że nie mam stroju, a nie, że mam brzydkie.
Że nie masz stroju. No dobra, to tylko tyle.
Dobra.
Dobra, jedziemy dalej.
Tam ktoś stoi. Ej, to tak mega scary wygląda.
Ale jest mgła, słuchajcie, jest mgła, żeby tylko tutaj zza tego domu nie wyszedł ktoś i nie
Co on tutaj ma?
Jeju.
przestraszył nas.
Ej, ona ma kotka tego! Tylko nie wiem, czemu jej na pupie siedzi.
<laughs>
<laughs> Dobra, idziemy do tego gościa zobaczyć, co on tutaj nam oferuje. Cześć, proszę pana.
Hej, proszę pana.
Proszę pana, ja jestem przy pani.
A, bo to dziecko jest, widzisz.
Tak, mój pies pobiegł do jednego z tych krótkich drzew za mną, a ja jestem za niski. Aha, okej.
A tam jest piesek, widzisz?
30 to nam! 30.
30 za to, no to biegnij, tam jest piesek z tyłu, zobacz.
Gdzie jest piesek? A to jest kotek.
To kotek? A, kotek.
Tak, to jest nasz kot. Mamy już jednego.
No dobra, mamy jednego
Do jednego z drzew...
To jakieś drzewo, to możesz kliknąć na drzewo, może na drzewie.
kota, a piesek nie wiadomo gdzie jest. A, patrzcie.
A, trzeba, widzicie, każdy wstrząsać.
Wstrząsnąć drzewem i może ten piesek gdzieś tutaj będzie.
Czy tutaj jest? W tym nie ma. O, znaleziono psa.
Znaleziono psa! Dobra, jest pies.
Co on tu?
Oj, on tutaj jakoś leży. Bardzo śpi.
Nie, on sobie chyba śpi jakoś, nie wiem w sumie.
No to dobra.
Dobra.
Dziękuję, znalazłeś panu.
Dziękuję panu.
Dlaczego panu mówi?
Jestem panu. Dobra. Proszę bardzo.
I co zarobiłaś?
I zarobię 30, więc zaraz sobie...
Jest! 30 dolców.
A nie, bo w sumie jest 100 dopiero, co nie? Ojejku. Dobra. Jest kotek, jest kotek, kochani.
Jest następny kotek, możemy go wziąć i później może też będziemy mieli jakąś kasę z tego.
Mamy drugiego. Dzień dobry.
Dobra, dzwonek kolejny.
Ololo.
Ktoś wychodzi, daje nam cukieraski.
Dobra, dzień dobry, poproszę cukierka. Ej, fajna jest ta gra.
Bum!
Wow, przestraszyłem cię. A,
O, bardzo. Dobra, ej, podoba wam się ta gra? Mi się podoba.
może być, fajna.
Nie wiem dlaczego.
Taki klimat właśnie halloweenowy, tak. No u nas w Polsce się tego nie praktykuje, prawda?
No. Ej, wymieniamy cukierki?
Ale gdzieś w Stanach.
Nie.
No nie wiem, jest, a może zbierz na razie te 25 z 25.
Dobra.
Ciekawe, co będzie wtedy. <clears throat> Na razie zaliczamy kolejny dzwonek.
Dobra. Dzień dobry, poproszę cukiereczki. Dobra, a więc tak, dziękuję. Wow, jak sypnęła wszędzie po prostu.
Wszędzie, właśnie, musimy zbierać tych cukierków.
Co nie? Dobra, dzięki.
Tam jeszcze chyba było.
Kotek.
Jeszcze tam były!
Jeszcze było, nie zebrałaś wszystkich? Nie, czy zebrałaś?
Nie, już wszystkie.
A nie, dobra. Jest w porządku.
To ta trawa tak może wygląda. Kotek jest.
Może i tak.
Cześć, kociusiu, wracaj do swojej pani.
Jest kolejny kotek. Dobra, mamy 3 z 6 kotków.
Ej, patrzcie, jaki tutaj ktoś ma fajne. Co nie?
Ej, ja też chcę cukierki.
Tutaj próbujemy.
Coś napisał cukierki.
Nie, bo to tak po prostu samo. Ja zbieram jej cukierki! O, nie mogę.
Nie możesz, musisz sama zadzwonić i musisz sama wywołać tą panią, żeby ci dał.
Dobra, ja też chcę, ja też chcę. Aha. Pana. No nie, a mi już nie chce dać.
Nie chcę może.
A nie, dobra. Czy ja mogę dostać trochę cukierków?
O, widzisz?
O, oczywiście.
Dobra, i ktoś tutaj teraz rzuca cukiereczki.
Dziękuję.
Wesołego Halloween.
Jak dużo!
Bardzo dużo zebrałaś cukierków, dobra.
A tu leci.
Tutaj, tutaj, no, tutaj, tutaj.
Zlatują cukierki. Dobra, już niewiele, dobra, niewiele brakuje do 25.
Dobra, zaraz będę miała 25. Ja wiem, możliwe, że te cukierki się będą zamieniać na kasę.
Zobaczymy, co będzie. Od razu, bez sprzedaży.
Dobra, ja tutaj nie idę, bo tutaj będę musiała czekać.
O tutaj, aha, bo tutaj, no tak, długo będzie trzeba czekać. Co tu jest?
Dobra, idziemy do dyni po kolejne zadanie?
A tu co, znowu coś jest, no.
Idziemy, co nie? Do dyni, dobra. Cześć, Monika. Dobra. Some people don't... Aha, czyli tak jakby ono mówi, że patrzy, ale że ludzie nie mają dyni.
Mhm.
Aha, muszę pokroić kilka dyń i rozjaśnić torbę na dynię. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Dobra, ale tak, zobaczmy, o co chodzi.
Tu jakieś dziwne zadanie.
Noc Halloween, polowanie na czarnego rzeźbiarz dyni. Jakieś musimy dynię wyrzeźbić.
No coś z dyniami.
Dobra, będziemy po prostu szukać dyni.
Dobra, jak będą jakieś dynie, to będziemy to wszystko reagować.
Tak.
Na razie idziemy.
Jakby co lecimy, może tutaj, co nie?
Tutaj ludzie mają te fajne stroje.
Czy tutaj byliśmy? A w sumie tutaj zaraz byliśmy.
Nam jeszcze dużo brakuje do stroju.
Klikaj nie.
Dobra, dzwonimy po raz ósmy.
Dzień dobry. A, tutaj mam dynię. O, dobra, tak, widzicie, rzeźbimy tą dynię.
Jest, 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 rzeźba dynia, rzeźba dynia. I...
Jest, dobra, udało się. Jest trochę cukierków. A, dobra, bo to ta mi mówi.
Dobra, cukierki są zebrane.
Bo ja to zapukałam.
Słuchajcie, jest 25 i co?
Jest, mam 25 i muszę to po prostu chyba wymienić.
A jeszcze masz tam, jan.
Ja wiem, ale muszę to wymienić.
Już nie tak, już nie można tego więcej zebrać.
Tylko gdzie mamy tego gościa od wymiany? O, tutaj, dobra.
To trzeba trochę się to nachodzić w tym wszystkim.
Tak, ale w sumie spoko jest.
Pieniędzy na razie mam 54,50, więc nie jest tak dużo.
A jakieś autko można kupić?
No.
O, pewnie autko jest drogie, więc trzeba tu się...
O jest, tak, a potem pójdziemy też do sklepu z tymi.
Dobra, wszystkie sprzedajemy, tak?
Dobra, za ile? 67 mamy.
67, więc dużo nie zarobiliśmy. No słuchajcie, tu trzeba się jednak trochę nachodzić z tymi cukierkami.
No. Tak.
Tak szybko się nie da tego zebrać.
O nie, te cukierków to już nie ma. Po prostu.
No bo tu już byłaś chyba.
No to tak, ale tak jakby ja nie zebrałam wszystkich, co nie?
Aha, to już, no właśnie, nie ma ich.
Dobra, lecimy.
No to jakiś masz ten.
Tu są takie, wiecie, wszystkie sklepy.
O, to może kup coś.
Nie, na razie nie, bo zbieram na kostium, bo kostium będzie fajny. Tutaj idziemy, bo tutaj jest duży dom, to może nam dużo pieniędzy da.
Dużo cukierków, tak? Tam jakiś dzwonek jest, co to jest?
Pieniędzy, tak. Pytanie jakieś. A, bo to też się do zadania to jest potrzebne.
Dobra,
Ale my nie robimy z tym zadania.
na razie dzwonimy po cukieraski.
<clears throat> Dzień dobry.
Cześć, cześć, cześć.
Dobry sąsiad.
Proszę, proszę mi dać dużo, proszę mi dać dużo.
Tak, daj dużo, to wtedy tylko 3, oj, to mało.
O, dobra, dzięki. Nie, 5.
Nie, więcej, dobra, jest 5.
5 chyba? 5, dobra, no spoko, dzięki, dzięki.
Dobra, musimy zarobić więcej kasy, może jakieś inne zadania.
Czekajcie, gdzie my szliśmy? W tą stronę.
Te koty jeszcze te koty szukajmy.
Właśnie, dobra, tutaj mamy chyba te dwie dynie do wyrzeźbienia. Więc zróbmy tak, że zapukajmy do tej pani. Ta pani w tym czasie będzie nam dawała. A my sobie ogarniemy tą dynię.
Też, aha, rzeźba dynia, dobra.
Dzięki, dzięki.
To się robi. Ten sąsiad wygląda świetnie i rzucił ci cukierasy.
Dobra, pan, dobra. Ile tego, wow!
Dobra, zbieraj szybciutko.
Dzięki, dzięki. Ej, nie mogę tego zebrać.
Coś nie może zebrać. O co chodzi?
On w jakichś takich, poczekajcie. Czekajcie, najpierw zbierzmy te, bo że one się zaraz usuną. Pyk.
Dobra.
Dobra, są zebrane, a ten coś nie wiem.
To... O, dobra, mam.
A jest, dobra. Coś po prostu źle było kliknięte.
Tutaj jeszcze masz.
Tutaj jeszcze... O, zniknął.
Co tu jest? Coś zniknęło. To było chyba nie nasze.
To był cukierek chyba.
Tutaj masz dynię do
Wiem, dobra, ding dong.
Ding dong, proszę dać nam cukierki.
Dobra, co będziemy sobie teraz robić? Moim zdaniem, kurczę, nie wiem, czy sobie to może sprzedać.
Zaraz zobaczymy.
Dobra. Co za upiorna noc.
Coż za upiorna noc.
Dzięki za tyle cuksów. O, mniami, mniami.
Mniami, mniami. Dobra, lecimy dalej.
Dobra, mamy 18, więc jak tutaj będzie ten gościu, to wtedy wymienimy.
Co dalej zbierzemy?
Dobra, wymienimy, żeby po prostu tak nie czekać, wiecie. Jak będziemy mieć pełne.
Aha, dobra, jak go spotkasz, tak, tak, tak. No to dobra, na razie tutaj.
Dobra.
Tu jest...
Dzwonek i ja w tym czasie sobie ogarnę tą dynię. Dobra.
No dobra, rzeźba.
O, tam mi daje to. Dobra, wesołego Halloween, dzięki, dzięki.
Dobra, dobra, teraz możesz sobie wziąć.
Ten gosek myśli, że to dla niego.
Aha, to dla nas właśnie.
To moje, to moje, to moje, gościu.
To musisz nam zostawić, bo to myśmy sobie poprosili o te cukieraski.
Haha.
I mamy 25, możemy sprzedać.
25, akurat. Ale się dobrze, no.
Akurat jest tutaj gościo, zamienimy na kasę, fajnie. A jak z rzeźbami stoimy? Z tymi rzeźbami tych dyń?
79.
Poczekajcie, musimy...
Rzeźba dyń? Je, jeszcze no 4 na 20, czyli trzeba bardzo dużo.
4 na 20, no. 3 na 6 czarne koty.
No, to jest jeszcze dużo do roboty. Powiem wam, że sporo tutaj trzeba narobić się rzeczy ciekawe.
No. Tutaj kotek!
Jest kotek, dobra, zbierajmy tego kotka, zabierajmy go i może
Tak.
Kotek i dynia.
później...
Dobra, tak i dynia, tylko najpierw...
Tak, i dynia rzeźba, i dzwonimy, ale teraz już się wyspecjalizowaliśmy w tym wszystkim, słuchajcie, ludzie wychodzą.
Właśnie, już tutaj wszystko... Duch wyszedł!
Co? Duch wyszedł, patrz!
Coś... Zabił nas?
Załatwił nas? O co chodzi? Gdzie jesteś? Gdzie jest O, on nas zabił, słuchajcie.
On nas zabił. Dobra, ale na szczęście się kasa.
I masz 0 sukienków.
Zero.
Tak, ale i tak mieliśmy 0, więc tak jakby, wiecie.
I tak mieliśmy zero. A nie wiadomo właśnie, czy on zabiera te cukierki, no ale dobra.
Nie wiem w sumie, ale byliśmy w tych domach, więc...
I musimy na dobre domki. Musimy na dobre domki trafiać, bo inaczej nasz...
Dobra, wyrzeźbimy sobie dynię. Nas duch zabije, co nie?
Tak, duch nas zabije właśnie. A może po prostu poszliśmy dwa razy do tego samego i o to chodziło. Nie wiem. No nie wiem, nie wiemy.
Kurczę, nie wiem w sumie nawet.
Może ciekawe.
Dobra, tutaj już byliśmy w tych domkach naprzeciwko tego, tylko musimy po prostu przejść, bo tam się zrespawnowaliśmy, więc...
No jest łażenia, jest łażenia, tajemnicza, mroczna atmosfera w tej grze.
On ma ten!
Dużo się tu dzieje, dużo jest różnych ciekawych zadań, ale nam na razie się nie udało
Snowboarda. No.
Może weź mapkę.
jeszcze tutaj nic osiągnąć za bardzo.
Co on z mapki? Dobra, po tej stronie, bo my chodziliśmy po tej stronie, więc ogarnijmy to.
Spróbujmy. Dobra, no to spróbuj, Monika, tutaj pójść. Są dynie do wyrzeźbienia, jest też dzwonek 14 z 50, słuchajcie.
Dzień dobry. A nie, nie ma.
Jakżeż tam nietoperz wyszedł.
Nie ma.
Wow, nietoperze, dobra, one też atakują.
No to cukierki daj nam trochę? On chce od nas cukierki?
Nie wiem.
Gościu, to my chcemy od ciebie. Nie, no nie zrozumiał tej zabawy.
Dobra, słuchajcie, robi się coraz tutaj trudniej.
Kotek.
Jest kotek następny.
Cześć, kotku. Pik. Dobra.
Możemy go wziąć 5 z 6. Dobra, jeszcze jeden kotek i będziemy mogli zarobić pieniądze.
Jeszcze jeden kotek. Właśnie. Dzień dobry, ja już nie chcę, żeby to jakiś duch.
No ciekawe, kto tutaj wyjdzie. Dynia!
Dynia! Nie wiesz.
Wow! Ona robi jakieś... O nie, złapała nas.
Nie. Znowu nas...
Słuchajcie, złapała nas.
O nie.
Nie, to trzeba jednak tu uważać. No i co teraz my zrobimy?
O nie. I co?
<gasps> Zobaczcie, dynia wypuściła jakieś gałęzie, które nas trzymają.
Nie. Nie wierzę.
Nic nie można zrobić, słuchajcie.
Błagam, help me!
Help!
Help!
Dobra, poszło.
Dobra, jest!
Jejku.
Jejku, ona była jakaś, nie wiem, ja tutaj nic nie robię. Jest! Mamy 6 kotków!
Jest kolejny kotek. Dobra, zobaczymy, co będzie. Idziemy teraz Return to the Witch, czyli wracamy do Wiedźma.
Super. Kto pamięta, gdzie była ta wiedźma?
Wiedźma, gdzieś ona musi stać. Musimy ją znaleźć.
Nie, ja się boję, to mi ktoś zaraz znowu wyjdzie.
Zobaczymy. Nie, jest normalny gościu, ale dobrze.
Dobra, jest dobrze, gościu. Cześć, dzięki.
To jednak trzeba uważać tutaj.
Jeden normalny,
Na początku mieliśmy farta, bo sami ludzie wychodzili i było ok, a teraz może być różnie właśnie.
no. Czyli to nie jest tak prosto.
Raz wychodzą duchy, raz wychodzą nietoperze, dynie, nie wiadomo co jeszcze może być.
No. Dobra, zamieniamy sobie od razu.
Dobra, sprzedaj od razu cukierasy i zbieramy kasę.
Dobra.
Idziemy dalej.
Tutaj jeszcze.
Szukamy wiedźmy. Pamiętacie, gdzie była wiedźma?
No nie pamiętam.
Chyba gdzieś tak na początku. Może weź sobie mapę, żeby...
Ale to co mi z tego da z mapy?
A może no właśnie na mapie jest, gdzie jest wiedźma, czy nie?
Ej, o co chodzi? Patrzcie, tu mam cukierka. Sprawdźmy, o co chodzi.
A, to nie, to chyba punkt sprzedaży, no.
A, to jest ten gościu, no.
A gdzie jest wiedźma?
A to dobrze, że nam zaznacza. Dobra,
Tak, a nie wiadomo, gdzie jest wiedźma.
Może wiedźmę ci też zaznaczy.
nie wiem, gdzie jest wiedźma.
No może jest ta wiedźma, ale na tej mapie, mapa jest mała. Czy można ją oddalić?
Tutaj mam jakiś wykrzyknik. Tak, to może być wykrzyknik i ta wiedźma miała wykrzyknik przecież.
Tak?
Tak.
Aha, dobra.
Bo my właśnie to robiliśmy tak jakby te zadanie z wykrzyknikiem.
A zobacz, minimap tam jeszcze jest, może...
Dobra.
Aha, bo to jest to.
No to ja kliknęłam tą minimapę.
No to właśnie, no.
Dobra, a więc tak, biegniemy sobie tutaj. Ona tutaj była.
Aha, dobra, zobaczymy.
Więc dobra, przy okazji weźmy sobie wyżej.
Może będzie tutaj wiedźma.
Aha, nie, to jest jakiś ten.
Jest wiedźma? Nie, to jest jakieś zadanie.
A tutaj jeszcze masz.
Tak, dobra, ale wyrzeźbimy sobie. I tutaj jeszcze mamy wykrzyknik, widzicie? Ale dobra.
To chyba też będzie zadanie. To chyba nie będzie...
Nie wiadomo w sumie, dobra.
Słuchajcie.
Pomocy, leciałem po mieście i straciłem matkę.
Uuu, trzeba znowu coś szukać.
O nie.
Słuchajcie, znowu kolejne zadanie do wykonania.
Wszyscy... Ej, dobra, tylko że...
No dobra, jest naprawdę dużo rzeczy tutaj do zrobienia. Akceptujemy i... A, będzie za nami leciał.
On za nami leci!
Jak fajnie. Słuchajcie.
Patrzcie, tam macie jakąś dziurę.
A tam co tam jest? Co tam
No.
Ej, biegnijmy tam.
jest? Dobra.
Nie wiem w sumie, czy idziemy... No dobra, lecimy do tej dziury.
No idziemy gdzieś, może po prostu znajdziemy tą wiedźmę. Jak nie...
Ja jeszcze sobie wymienię, dobra?
Dobra, sprzedaj od razu, zarób troszkę pieniążków. I co tutaj mamy? Tu znowu będzie zadanie, czy co to jest? Agatko, widzisz tam już co się dzieje?
Tak.
Nie, tu nic nie ma. To jest tylko taka dziura.
A, to tylko taka dziura.
To jest skucha, żeby tam iść.
Słuchajcie.
Dobra, tutaj jest wykrzyknik. Możliwe, że tam była ta wiedźma.
No możliwe, ale nie wiemy tego do końca. Zaraz zobaczymy.
O, cute nietoperzyk.
No jaki fajny nietoperzek, jak sobie
Co to jest?
Papiery tam
biega za nami.
Co to jest?
są.
Tu jest znowu coś... Zobacz, Agatko.
A, to jest to jest zadanie jakoś.
Papiery są.
Papier toaletowy?
Papier toaletowy, ej, ktoś się przebrał za ducha.
To jest...
To jakieś zadanie jest.
Zadanie znowu.
To jest to, dobra. Jeszcze raz robimy to.
Sąsiad.
W tym roku też się powtórzyło. Uch, jeśli posprzątasz całą gazetę, zapłacę ci.
Aha.
O, dobra, posprzątaj. No dobra.
I gdzie jest ta gazeta? Czy to chodziło?
Posprzątałaś już to.
Aha.
Gazetę. O.
No i co?
Dobra, nie wiem.
Nie wiadomo, gdzie ona jest.
Musimy po prostu chyba szukać i sprzątać, wiecie.
Tu miałaś, tu.
A tutaj, zobaczcie, na drzewie, widzicie, taki papier toaletowy jest.
A to ona jest.
No dobra, trzeba to pozbierać.
Dobra, mamy.
I 1 na 15.
1 na 15 to jest po prostu na różnych drzewach.
Patrz, tam jest jeszcze, zobacz.
Tutaj.
Tak, to są papiery toaletowe, to nie gazety, takie tłumaczenie.
Tak, on nam tak jakby
No dobra, dobra, mamy już kilka. Patrzcie, zobaczcie ile. Zaraz zbierzemy to wszystko, pomożemy mu, naprawdę, pomożemy mu, on nam da zarobić trochę kasy i będziemy mieli...
Co się dzieje? 20.
Właśnie, jeszcze troszkę trzeba.
Strój.
Jest 11 z 15, ale dużo tego jest, ale teraz...
Jejku, jak my tutaj, wiecie, tą kasę zbieramy.
A, znowu jest, znowu są porozrzucane.
Gdzie? A.
No nie, gościu, co ty porobiłeś z tymi gazetami niby?
Tu, jest!
Dobra, no i co?
Siema. Już mam.
Mamy?
I co? Dostaję 20? Proszę daj mi!
Dostaję?
Proszę daj mi!
Dobra, jest!
Jest!
No, mamy 20, mamy 106.
Dzięki. Możemy już chyba, bo to było za 105 chyba.
Możesz już strój kupić? Za stówkę?
Dobra, zadzwonimy jeszcze do jednego domu.
Aha, no to dobra. No. Przy okazji, tak, przy okazji możemy jeszcze zadzwonić, możemy coś jeszcze, jakieś cukierasy sobie wziąć.
Tak.
No musimy jeszcze matkę dla tego nietoperza znaleźć.
Wsiąść.
Słuchajcie, ale jest zadań, ale jest tutaj się dzieje.
Fajne.
Naprawdę, ciekawe.
Fajna jest ta gra.
Cukierek jeszcze miałem.
Jeszcze zostało coś, zostało ci.
O, cukiereczek, dobra.
Dobra.
I jeszcze tutaj ten rzeźbiarz. Ile musimy tego wyrzeźbić?
No tej rzeźby też było chyba ze 20, mi się wydaje, albo więcej. Tak, 20.
8 na 20 dopiero mamy?
No dopiero tyle.
8?
No więc jest sporo roboty, jest sporo roboty.
I jeszcze tutaj, dobra.
Ciekawe jak nasi widzowie, czy odkryli jeszcze jakieś ciekawe zadania w tej grze. Jeżeli znacie to jakieś ciekawe zadania, których my nie wykonywaliśmy, to koniecznie nam napiszcie o tym wszystkim oczywiście w komentarzach. Tutaj zamieniamy sobie na pieniążki.
Dobra, wybieram. Dobra, mamy już 108, więc mam nadzieję, że już będziemy mogli kupić, bo serio, jak nie będziemy mogli, to będę zła.
Dynia!
Nie, bo my tam robiliśmy już zadanie z tą dynią.
A.
Dobra, idziemy teraz do tego sklepu, Monika, tak?
Co to jest jakiś czajnik?
Co to jest?
Duszek!
To jakiś duszek jest, którego nie widać.
A tu ja myślałam, że to jest czajnik.
<laughs> No dobra, gdzie ten nietoperz?
O, ta wiedźma, wiedźma!
Jest wiedźma, słuchajcie, jest matka?
Matka, matka! Matka!
A, patrzcie!
To jest matka? Nie.
Nie.
To jest wiedźma?
Nie, o tam, tam!
Nie.
Nie Jest wiedźma, dobra, jest.
Tu znowu coś jest innego. Dobra, jest wiedźma, słuchajcie, to dobrze.
Siema, siema.
Powiemy jej, że znaleźliśmy wszystkie koty, więc będzie szczęśliwa, na pewno nam da jakieś pieniążki.
I dostaniemy kota. Ui.
No i co?
Kota dostaniemy za to.
Kota?
Tak.
Czarny kot. A, i będzie biegał za nami?
Aha, gdzie on jest?
No to mamy już i nietoperza, i kota, słuchajcie. Nie ma tego kota.
Ej, oszukali mnie?
On gdzieś tu.
O, szuka, jest, zwierzę.
Tutaj wyposaż, dobra.
<clears throat> Aha, czyli znowu, ej, słuchajcie, no to będziemy mieli bardzo dużo tych zwierząt.
Co on lata? Słabizna. Ale on lata. Co to w ogóle jest?
Dobra, może wyłącz na razie te zwierzęta.
Dobra, racja. Ale ja mogę tylko kota wyłączyć, bo tam to jest po prostu...
Aha. Takie już jest, dobra.
A to mi przeszkadza.
To nic, dobra.
Dobra, co my chcieliśmy wziąć? Dzień dobry.
O tamtą wiedźmę chcieliśmy wziąć.
Dobra, zastanówmy się jeszcze.
No zastanów, weź sobie jakiś taki strój, który będzie ci najbardziej odpowiadał.
Ale nie, w sumie wiedźma jest 140 to kosztuje.
140, czyli brakuje, a jakiś inny?
Dobra, tutaj są tańsze.
Są tańsze, słuchajcie.
Taką możemy dynię mieć.
No to bierzesz dynię?
Garnitur z dyni.
No to bierz dynię.
Bierzemy?
Dobra, bierz dynię, zobaczymy, jak będziesz wyglądać.
Dobra.
Wow, i nic, musisz sobie...
Masz tutaj w plecaczku.
Musimy tutaj sobie wziąć stroje.
Dobra, stroje. Dynia. Wybierz. Wow!
Jeju, co to w ogóle jest?
Ale zobaczcie, to jest Monika. To jest Monika właśnie.
Siema, siema.
Siemka, siemka, widzowie, tak wygląda Monika właśnie.
Jestem piękna. Dobra, zobaczmy jeszcze, co ten gościu chce. To jest taki czarodziej, no.
Czarodziej. Witaj, Mądralo.
Witaj, Mondralo. Możesz mi pomóc?
A co on chce?
Oczywiście.
No.
Moja załoga straciła 3 czerwonych miotaczy. Jeśli ich znajdziesz, nagrodzimy cię. 35. O, okidoki.
No dobra, no dobra, będziemy szukać. I tak chodzimy i tak, więc po prostu zbieramy różne rzeczy i wykonujemy różne zadania.
Tak, dobra, w tą stronę idziemy.
A gdzie ten nietoperz twój?
A nie, byliśmy w tą stronę.
Gdzie ten nietoperz?
Nie wiem, gdzieś uciekł.
Dobra, dzwonimy do kolejnych drzwi.
Ding dong.
Ding dong. No i co? Dawaj nam cukierasy.
Ding dong. Trick or treat.
Dawaj, dawaj, bo my potrzebujemy dużo kasiorki za to.
Czekaj, ja ci zaraz rozwalę dom, jak mi nie dasz tych cukierków.
Aha, czyli tak już widzisz, już masz strój, już ci nie mówią, że...
Wyglądasz świetnie, och, dzięki. O, tam poleciał aż daleko.
Tak, mówię, już nie mówią ci, że nie masz stroju, prawda? Tak jak na początku mówią ci, że wyglądasz świetnie.
Właśnie. Nazbierałam już kasę, tyle na to pracowałam i Mam strój. Dobra, a więc...
Piękny masz strój.
Piękny strój, bardzo ładny.
Nie, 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 nie.
Oj, nietoperz! Dobra, dobra, ale Agatko, dobrze, że podpowiedziała się szybko.
Nie, nie, nara.
I dzięki temu...
To jest ten sąsiad. A, to my już z nim rozmawialiśmy.
Właśnie, tutaj byliśmy. No ale tu może już nam nie da, dobra.
A on nie ma. Dobra, a więc tak, lecimy dalej. Widzicie tam tego czarnego gościa? Wow.
Co on robi?
Tam jakiś czarny taki gościu był. Taki, wiecie, ubranie miał czarne.
Dobra, uważaj teraz, żeby ktoś nie wyszedł. Straszny. Nie, człowiek normalnie wyszedł, daje nam kolejne cukieraski, a my zbieramy, zbieramy.
Dobra, dzień dobry. Daj cukierka, daj cukierka. Twój kostium wygląda na zbyt prawdziwy.
Wow! No naprawdę.
Dobra, patrzcie, ile cukierków on nam dał. On jest jakiś miły, lubię cię, gościu.
No, bardzo dużo cukierasków.
Dobra.
No może...
I zamieniamy sobie, bo mamy w sumie
Jeszcze miałaś.
No właśnie. Może przez to właśnie, że masz fajny strój, teraz będą ci dawać więcej cukierasków.
8, to jest... Ej!
Może być, nie?
No. Co nie?
Dobra, sprzedajemy i jedziemy dalej.
Jak będziesz miała najlepsze, to ci będą dawać 100 tysięcy.
No ciekawe, i można by tu jeszcze jakiś
I jakiś
To
pojazd sobie załatwić.
gość.
jest ten gościu, o którym mówiłam.
To jest ten...
Jejku, widzieliście to?
Uuu, zniknął.
On był jakiś dziwny.
Dobra, zniknął. Są dzwonki.
Czekaj, bo może dynia spadnie.
Nie, nie.
Dobra, kolejne, kolejne, kolejne cukieraski. Dawaj, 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 szybko.
A i najgorsza była ta. On nam dał jednego, dwa?
Dwa tylko. Ej, no co ty jesteś taki słaby?
Aha, to nara. Jeszcze tu jest. Dobra, raczej nam dał 3.
Trzy, no dobra, no niech będzie trzy.
Oj, 3 to mało. Ja chcę z 20.
Trochę mało, no ale dobra, idziemy dalej. Może...
Siema, siema. Dobra, od razu sprzedajemy, od razu, dobra.
No a co z tym nietoperzem? Gdzie ten nietoperz jest? Gdzie go?
Nie wiem, gdzieś nam się zgubił.
Gdzieś tam uciekł, słuchajcie, nietoperz.
Jak my wyszliśmy do tego sklepu, co nie?
No, szkoda.
Cukierki, cukierki, dawać cukierki. Uuu.
Skocz na dach.
Siema, siema.
<laughs> Monika jak straszy ludzi.
Właśnie nie mogę.
Cukierki, cukierki.
Jest wiele do obejrzenia, o co jej chodzi? Powiedziała, że zjedz trochę cukierków, jest wiele do obejrzenia.
No, takie tłumaczenia, jak to zwykle tutaj bywa.
Dobra, bierzemy sobie dynię.
Dobra rzeźba dynia i kolejne zaliczone rzeczy.
Dobra.
Idziemy dalej. No, zbierania, tego
Co teraz lecimy? Dobra.
Coś się grubsza zrobiłaś, jak założyłaś tą dynię.
zbierania jest bardzo...
No. Ej, masakra.
No dobra, słuchajcie, zbieramy coraz więcej tych cukierasów, coraz więcej tych zadań robimy, rzeźbimy dynię.
Cukierki.
No, napiszcie nam, jakie jeszcze zadania mogą być tutaj w tej grze, bo my chyba tutaj do końca tego nie rozegramy, to jest gra na bardzo długi czas.
Tak. Po prostu to jest gra taka, grasz dużo, dużo, dużo i ona jest bez końca w sumie.
Dużo, dużo i zbierasz, zbierasz i coraz więcej zbierasz. No dobra, słuchajcie, klikajcie łapeczki w górę pod dzisiejszym filmem, no i oczywiście oglądajcie inne filmiki na kanale No to gramy.
Wow, co on tak...
Klikajcie w te miniaturki, które teraz widzicie, no i oczywiście subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem. Do następnego razu, do zobaczenia, cześć, pa pa!
Oczywiście. Pa, pa!